Chciałem opowiedzieć o awaryjnym lądowaniu na samolocie Iryda bez podwozia w zimie, w lutym na lotnisku w Mielcu fabrycznym. To był drugi latający prototyp, ten, który wcześniej w lecie oblatałem. No i w ramach prób robiliśmy różne programy, prawda? I realizowałem program z tak zwanymi podwieszeniami, czyli były podwieszane bomby różnego wymiaru, zasobniki rakietowe z pociskami niekierowanymi, prawda, do takich salw rakietowych wystrzeliwane i wiele takich innych tam podwieszeń, co wojsko sobie wymyślało na zastosowanie bojowe. A latałem z tymi podwieszeniami do jedenastu tysięcy metrów, no już kabina była hermetyczna, ale zadanie było tak zwane loty na wykreślenie biegunowej wznoszenia, to się tak nazywa, czyli określenie najlepszej prędkości wznoszenia po torze do wysokości jedenastu tysięcy metrów. Czyli znaleźć, powiedzmy, takie wartości prędkości, które będą spadały ze wzrostem wysokości, bo to moc ciąg silników spada, prawda, i wiele tam innych parametrów, ale trzeba znaleźć takie prędkości dla pilota, że jak powiedzmy na tysiącu metrach będzie, to będzie miał taką prędkość, leciał na wznoszeniu na takiej prędkości, na dwóch tysiącach metrów na troszeczkę mniejszej i tak zwaną biegunową prędkości najlepszego wznoszenia po torze, to się tak nazywa fachowo, że cały czas będzie miał optymalną prędkość maksymalną wznoszenia. O, takie było zadanie. Tych lotów było bardzo dużo, no, bo to z podwieszeniami dla różnych ciężarów, prawda, i tak dalej. No i w jednym z takich lotów, kiedy y, paliwo jeszcze, końcówka jest, przygotowuję się do lądowania, zachodzę do lądowania w rejonie w pozycji z wiatrem, wypuszczam podwozie i o dziwo patrzę, prawa lampka sygnalizacji podwozia, że jest wypuszczone, nie świeci na zielono. Przednie i lewe boczne weszło w zamki, czyli lampki się zapaliły na zielono, a prawe lampka nadal na czerwono świeci. Zbliżam się do trzeciego zakrętu, ponawiam próbę, chowanie, wypuszczanie znowu. Czwarty zakręt wykonuję, wychodzę na prostą do lądowania. Ostatnia próba wypuszczenia, dalej czerwona lampka prawa świeci. Zgłaszam przez radio na wieżę, że przerywam podejście do lądowania, przelecę na kilku metrach wysokości obok wieży, żeby zobaczyli, jaki jest stan podwozia prawej goleni, ponieważ mam sygnalizację, że jest niewypuszczona, czyli czerwona. Niech zobaczą, czy ona wyszła z zamków z kadłuba, czy jest częściowo wychylona, czy jest w ogóle wypuszczona, czy jest w ogóle niewypuszczona, w jakim stanie, bo ja tego nie widzę w kabinie. Przeleciałem na kilku metrach. Kierownik lotów mówi mi, że podwozie jest prawe, prawa goleń jest całkowicie schowana. No to nabieram wysokość, ponownie na krąg i robię ponowną próbę. Sprawdzam ciśnienia instalacji, wszystkie, prawda? No wszystko funkcjonuje prawidłowo, instalacje, bo podwozie się wypuszcza hydraulicznie, prawda? Hydraulika zasila różne inne instalacje. No nie będę tu wymieniał, szkoda czasu. W związku ja sprawdzam tę instalację, wszystko funkcjonuje, oprócz tego, że nie mogę wypuścić podwozia prawej goleni. No więc y, zgodnie z instrukcją należy wypuścić podwozie systemem awaryjnym. Zgłaszam to na wieżę, że będę wypuszczał systemem awaryjnym, ponieważ paliwa szybko ubywa. System awaryjny jest niezależny zawsze od systemu głównego. Główny system to był hydrauliczny, a awaryjny jest pneumatyczny, czyli są sprężone butle powietrza, które działają w ten sposób, że dźwignię kranu po wypuszczeniu podwozia się przestawia na wypuszczone, prawda? Podwozie w kadłubie jest utrzymywane na takich hakach, to się nazywają zamki, prawda? Czyli te zamki trzeba otworzyć przed użyciem awaryjnym. Otwieranie polega na tym, że w kabinie są dwie dźwignie, takie pod, przyrząd, pod tablicą przyrządów. Mechaniczne, linkowe do zamków. Lewa dźwignia idzie do przedniego kółka, żeby odblokować zamek, a prawa dźwignia odblokowuje zamki podwozia głównego. Czyli przed użyciem systemu awaryjnego należy zerwać te zamki, otworzyć te zamki, czyli pociągnąć te dźwignie do siebie. Tam pod, to jest pod tablicą przyrządu, czyli trzeba się popuścić pasy, schylić się, dostać do tych dźwigni, pociągnąć.
Zrobiłem to, prawda? No i teraz pozostaje odkręcić odpowiednie krany awaryjne, żeby pod dużym ciśnieniem, sto kilkadziesiąt atmosfer, powietrze poszło w instalację hydrauliczną i wypchnęło podwozie na tak zwane, jak to mówimy, dobicie do wypuszczenia. Oczywiście użycie instalacji pneumatycznej w instalacji hydraulicznej automatycznie powoduje zapowietrzenie tej instalacji, prawda? Czyli to jest jednorazowe użycie tylko, bo już później to wszystko nie funkcjonuje, zapowietrzone i tak dalej. No, zgłaszam użycie systemu awaryjnego, potwierdzają, używaj, wykonaj, wypuszcz, odkręciłem krany, nie poszło. Dalej lampka czerwona świeci, że podwozie prawej goleni jest schowane. No więc jak to zgłosiłem, to kierownik lotów mówi tak, za, dla przypomnienia, tam po numerze indeksu, dla przypomnienia zabronione jest lądowanie zablokowaną i niewypuszczoną jedną golenią podwozia głównego. Nabieraj wysokość nad las, Puszczę Sandomierską i katapultuj się. Zrozumiałem, nabieram do trzech tysięcy metrów i będę się katapultował. Tak potwierdziłem kierownikowi lotów. Kierownik lotów mówi tak, przyjąłem, uruchamia się helikopter, śmigłowiec Mi dwa i teraz parę zdań na temat zabezpieczenia naszego na okoliczność sytuacji awaryjnych i katapultowania się, żeby podjąć pilota. Więc w czasie naszych lotów doświadczalnych były różne sytuacje awaryjne, ale w przypadku, gdyby się pilot katapultował, to z wojska był wyznaczony na stałe śmigłowiec Mi dwa z pilotem i ratownikiem na pokładzie. Ten śmigłowiec stał zawsze przy wieży, a pilot siedział przy, obok kierownika lotów tam jako kibic i przysłuchiwał się rozmowom pilota Irydy, który był w powietrzu, z kierownikiem lotów. I w przypadku, gdy takiej sytuacji jak ja miałem, że nabierać do katapultowania wysokość, to oni szybciutko uruchamiali, to oni, ten ratownik wojskowy i pilot śmigłowca, uruchamiali śmigłowiec, żeby polecieć w rejon, gdzie był pilot się katapultował. Teraz jak znaleźć pilota? Prawda? Są dziesiątki kilometrów. Więc my, jako latając na Irydzie, mieliśmy kombinezony wojskowe pilotów, gdzie na prawym udzie była duża kieszeń i była taka skrzynka radiostacji ratunkowej, no tam powiedzmy dwadzieścia centymetrów na piętnaście i grubość jej tam była cztery pięć centymetrów.
I ona była wsunięta na udo w tą kieszeń. Z tej radiostacji wystawało, wychodziła, taki łańcuszek wychodził, który się podpinało po zajęciu miejsca w fotelu katapultowym, podpinało się do stałej części fotela katapultowego. I w momencie katapultowania się, a następowało automatyczne oddzielenie pilota od fotela, ta linka się rozłączała i wyciągała takie zabezpieczenie, które automatycznie uruchamiało radiostację ratunkową i ona wysyłała sygnał. Ratownik śmigłowiec, który miał odbiornik, coś na wzór powiedzmy radiokompasu i na tej częstotliwości, na której nadawała ta radiostacja ratunkowa, on również odbierał tą częstotliwość i strzałka mu pokazywała, w którym miejscu jest kierunek do pilota, który tam gdzieś się katapultował, bo pilot może być tak, ranny, prawda, przy katapultowaniu, ranny przy lądowaniu gdzieś tam, na jakiś, wisieć na drzewach, być w jakimś miejscu, gdzie bezludnym jest śnieg, mróz, prawda, może przy jeziorze jakimś być w wodzie. Są różne przypadki i dlatego oni natychmiast startowali, żeby tego pilota podjąć. Ratownik przejmował akcję już powiedzmy po znalezieniu pilota i w zależności od decyzji opatrywał go albo nie, albo go od razu transportowali do szpitala. Z tym, że jeżeli pilot był przytomny, to ta radiostacja miała taką fajną cechę, że można było takim przełącznikiem włączyć na nadawanie i pilot mógł nadawać do śmigłowca i prowadzić korespondencję radiową. Prawda? Oprócz tego byliśmy wyposażeni w dodatkowe systemy takie zabezpieczenia, zabezpieczenia na wypadek powiedzmy gdzieś lądowania do przeżycia. Specjalne noże, prawda, specjalne tam pojemniki i tak dalej. To wszystko było w kombinezonie. To na co dzień żeśmy w takim zabezpieczeniu latali. No i jak zgłosiłem, że nabieram do katapultowania, wieża odpowiada, ratownik zaraz startuje, żeby cię podjąć. Zrozumiałem. I nabierając wysokość do katapultowania, tak sobie różne myśli przechodziły mi wtedy przez głowę, bo to mam parę minut czasu. Raz, że cały czas próbuję, przestawiam dźwignię na chowanie, wypuszczanie, chowanie, wypuszczanie tego podwozia, mając świadomość, że jest zapowietrzona instalacja, bo to hydraulika i pneumatyka, no ale coś robić <laughs> trzeba było. Skombinowałem i o dziwo, w pewnym momencie podwozie mi się całkiem schowało. Te zapowietrzone dwie, dwie golenie, przednie i tylne, i lewe boczne, nagle przy przestawieniu tej dźwigni schowało się. Bardzo się zdziwiłem z tego powodu. Inżynierowie później też, ale to dojdziemy do tego. No i Co robić w tej sytuacji, prawda? Bo zdawałem sobie sprawę z tego, że tak, pierwszy prototyp nam się rozleciał w próbach flotterowych, pilot zginął. Tutaj drugi latający prototyp, jeżeli bym się wykatapultował i samolot się, no wiadomo, zniszczony będzie, to wtedy cały program Irydy dla oficjeli różnych, powiedzmy dysydentów, którzy nie zawsze rozumieją problemy wynikające z prób w locie, staje pod znakiem zapytania i mogą taki program w ogóle skasować. Nie? Czyli to jest też pewna odpowiedzialność taka, no może się wykatapultować, no ale co dalej, prawda? Poza tym instalacja katapultowania też była prototypowa. Jako ciekawostkę powiem, że w Układzie Warszawskim wtedy byliśmy, to nie było systemu, który by powodował użyty w katapultowaniu tak zwane pirokruszenie osłony kabiny. Zawsze katapultowanie odbywało się na tych samolotach eksploatowanych w Układzie Warszawskim w ten sposób, że odpadała cała kopułka. A tutaj zastosowano system zachodni, nasi inżynierowie z Instytutu Lotnictwa, gdzie był wtopiony ląd, prawda? I w momencie katapultowania pierw następowała detonacja tego lądu, robiła się taka obramowanie kopułki zostawało, detonowała się samo oszklenie i przez to oszklenie fotel, prawda, przechodził. Różne próby robili, w książce to opisuję, prawda, finał był z kaskaderem z filmu. No to są na osobne długie opowiadanie, prawda, bo nawet świnie były <laughs> montowane na fotelu, prawda, bo ucho świni, powiedzmy przekrój ucha i budowa ucha świni jest najbardziej podobna do ucha ludzkiego, budowy ucha ludzkiego, jako ciekawostka taka, prawda. No ale ja miałem pełną świadomość, bo w tych próbach tam uczestniczyłem, naziemnych różnych i tak dalej, że to jest też instalacja prototypowa ta katapultowania, że nie wcale się to musi udać, to katapultowanie. Także wiele zawsze takich myśli człowiek ma, jak się wiedzę ma pewną, prawda, o prototypie, o tych wszystkich instalacjach, o próbach, o problemach, to inaczej się to ocenia, myśli, decyzje podejmuje. No ale pod, postanowiłem w pewnym momencie, że jak się podwozie schowało, czy jest gładka konfiguracja, no to zgłosiłem na wieżę, że podwozie się schowa- mam schowane i będę lądował. Taka jest moja decyzja. Podobno się bardzo zdziwili, bo zaraz mi powiedzieli przez radio, że po pierwsze masz zamki podwozia lewego i przedniego, masz nie, za, nie na zamkach masz podwozie, to jest raz, czy są otwarte, bo to przy, może wyskoczyć tam goleń przy uderzeniu w ziemię. Dwa, instrukcja zabrania ci lądowania w konfiguracji gładkiej, bez wypuszczonego i zablokowanego przedniego podwozia. Dlaczego? Czyli przy lądowaniu na brzuchu, jak to mówią, to musisz mieć wypuszczone przednie podwozie, koło przedniego podwozia i zablokowane, ponieważ pod kadłubem, w osi kadłuba jest zabudowane dwulufowe działko. Lufy są na zewnątrz. dwadzieścia ileś tam milimetrów. W związku z tym istnieje możliwość przy takim lądowaniu w terenie, na trawie gdzieś z boku, że jak zaczepi, to może być skośny kapotaż. Czyli nie przez łeb, tylko skośnie. I wtedy się oczywiście no, jest nie, niedobrze. W związku z tym przypomnieli mi, że, to jest, że instrukcja nie przewiduje takiego lądowania. No, z obowiązku to mi przypomnieli, tak rozumiałem ich. A ja odpowiedziałem, że ja to wiem o tym i że moja decyzja jest, że będę lądował. No i ponieważ paliwa miałem na tyle, mi zostało, że pra praktycznie na jedno podejście. Bo już na drugi krąg, jakbym źle przymierzył, to już mi paliwa nie starczy. Naprawdę się będę musiał katapultować już na małej wysokości, <laughs> prawda? No i zrobiłem zejście do lądowania. Przypominam, to był luty. Było około naście centymetrów śniegu. Decyzję podjąłem, że będę lądował na trawie przysypanej śniegiem, bo nie chciałem lądować na betonie z różnych powodów. Znowu bym musiał to tłumaczyć. Bezpiecznie dla mnie było lądowanie na trawie z myślą, i, że, jakiś, że nie zaczepię tymi działkami, prawda, tymi lufami o, o ziemię. No i wypuściłem pełne klapy, prawda. Przednie podwozie okazało się, tylko tak się, powiedzmy, wahało, ale nie było ani zablokowane, ani, powiedzmy, wypuszczone. No takie luźne było, nic. No i pod prędkością ponad dwieście na godzinę podszedłem do lądowania. Aha, a z boku pas, do, do pasa były dwie drogi kołowania od hangarów, prawda? Prostopadłe. Więc musiałem lądować między jedną, przy ziemi, między jedną drogą betonową kołowania, a drugą się zatrzymać przed drugą. To było około tam sześćset metrów, siedemset może, tej, tej trawy, nazwijmy, przysypanej śniegiem naście centymetrów, bo tak mówię, było w lutym. No także musiałem bardzo precyzyjnie przymierzyć i kiedy byłem, pamiętam, na prostej, to widziałem już straż pożarną, która stała przy, z boku pasa, karetkę, pogotowie z lekarzem, no i śmigłowiec, który jeszcze nie zdążył wystartować, ale wirnik się kręcił jeszcze, pamiętam, tak, to porzuciłem okiem tam w tym kierunku. No i przymierzyłem, no, w miarę precyzyjnie, bo później ślady były, że jakieś cztery pięć metrów kadłubem dotknąłem tuż za drogą kołowania betonową ziemię. No i, i tutaj było trochę takiej emocji, ponieważ samolot podskakiwał, na, bo nie tych nierówności jakie były, to krętowiska były też, prawda? I mną rzucało tam na lewo i prawo dobrze w tej kabinie. Starałem się utrzymać skrzydła w poziomie, bo to był przecież górnopłat. No ale wszystko się dobrze skończyło, zatrzymał się samolot jakieś kilkadziesiąt metrów przed następną drogą betonową, poprzeczną. No i tak odetchnąłem z ulgą, że stoję, ale podniosłem kabinę, świeże powietrze, zdjąłem maskę, ale z samolotu nie wysiadałem. Czekałem na mechanika. Było to takie minut, kilkanaście minut zanim mechanik dotarł ze specjalnym bolcem mechanicznym do zabezpieczenia fotela katapultowego. Czyli to zawsze jak po wylądowaniu się gdzieś, powiedzmy, wyląduje się, przykuje pod hangar, to po wyłączeniu silniku mechanik podchodzi za, za główek fotela, jest tam takie miejsce, gdzie wkłada bolec i zabezpiecza przed przypadkowym odpaleniem fotela na ziemi. A ponieważ ja miałem fotel odbezpieczony do katapultowania, po tych wstrząsach różnych, które on przy, na tym, powiedzmy, przyziemieniu, do, myślałem, że w, w momencie wysiadania, jak ja powiedzmy tam, no nie wiadomo w jakim stanie jest ten fotel, że w momencie wysiadania może mi też odpalić ten fotel i no wiadomo, że dlatego spokojnie czekałem te kilkanaście minut na mechanika, siedząc w tym fotelu, <laughs> prawda? Oczywiście wszystko wyłączyłem, całą elektrykę, prawda, trochę pary było, bo tam śnieg parował i tak dalej. No ale w końcu się mechanik znalazł, ostrożnie podszedł do samolotu, tak jak do <laughs> jajka, po drabince tam się dostał do tego i zabezpieczył. Dopiero wtedy mogłem wysiąść z fotela, odszedłem na bok, zapaliłem sobie, wtedy paliłem papierosy, intensywnie zapaliłem papierosy i sobie pomyślałem, że no znowu był los dla mnie po raz nasty w mojej karierze łaskawy. <laughs> Oczywiście później wyjaśniono przyczynę tego, bo samolot został do hangaru, tam powiedzmy, odtransportowany odpowiednio. Ponad, za dwa dni mamy informację, bo tutaj główny konstruktor się zaraz zjawił, z Warszawy przylecieli cała ekipa. Okazało się, że zamek prawego podwozia nie, nie otwierał się, czyli on mechanicznie cały czas trzymał podwozie. Można było używać wszystkie instalacje awaryjne i tak dalej i on się nie, nie otwierał po prostu. A, a się powinien otworzyć, bo w układzie kinematyki, jak się wypuszcza podwozie, to w układzie kinematyki tam te wszystkie dźwignie zaczynają odpowiednio działać, otwierając się, przesuwając. I jest taka dźwignia, która jest połączona linką z tym zamkiem. I o dziwo, ta linka była przecięta. Pamiętam, że było nawet dochodzenie robione, bo linka była no przecięta i nie było możliwości, prawda, żeby wypuścić podwozie.
No ale nie wiem, co ustalono, bo to już mnie nie interesowało. Ja byłem zadowolony, że wszystko tak się skończyło. Tym się już nie interesowałem, tymi sprawami, bo to odpowiednio służby się tym zajęły. Natomiast, natomiast samolot po kilku dniach wymiany pogiętych blach, prawda, które tam były z spodu, po zrobieniu odpowiednich przeglądów, był gotowy do dalszych prób, czyli w ciągu tygodnia samolot już lata, został uratowany, prawda. Ja oczywiście jakąś tam nagrodę sporą dostałem finansową od dyrekcji za, jak mi to powiedziano, za podjęcie decyzji, które wykraczają poza zakres moich obowiązków. No oczywiście ryzykując własnym życiem. <laughs> Ale to jest w pracy pilota doświadczalnego codziennością czasami. Dziękuję. Tyle.